<laughs> It's Mister three oh five checking in for the remix. You know they had that seventy-five Street Brazil. Well, this here's gonna be called Caiocho. <laughs>
A pa, aha, umo.
Zdzichu, nie baw się, jedziemy. Do Franka Francuskiego, jest to nasz największy wróg. Jedź do, jedź do zielonego kolesia. A ja w tym czasie zapuszczę muzę.
Barbra Streisand.
No, już jestem.
Muza.
No daleko jeszcze.
To, no to ty?
Dobra. Gdzie teraz mamy jechać? Daleko przez morze? Zdzichu.
Au- Autostradę.
No to na nią skręć, a nie przez pole jeździsz. Musimy go złapać, aż zabije wszystkich. Zanim zabije wszystkich. On jest naszym największym wrogiem. On pozostawia wielkie szkody. Nie mamy żadnych broni. Mamy jedyne, co mamy w rękach, to nasze ręce. Musimy go zabić gołymi rękami.
Nasz klan.
Jaki klan? A, no tak. Ale w tej misji bierzemy tylko my. Jedziesz złą drogą. Musisz skręcić na górę. O dobrze, na ten drugi pas, na ten drugi. Nie tu! Dobrze. Tylko nie tam na górę. Jedź normalnie autostradą. Jedź w stronę zielonej strzałki. To mój G P S.
Jest G P S-em.
Co? Coś mu...
Kieruję.
Aha, dobrze. Jesteśmy w Los Santos. Właśnie tu się on znajduje. To jest jego dom. E, raczej on się tu urodził. Znaczy nie, on się urodził w San Fierro, San Francisco, ale... Dobra, jesteśmy na miejscu. Nie będę gadał. Musimy mu przywalić jak najszybciej. Idziemy. Szybko, ale... Nie, nie biegnij. Idziemy pieszo.
I trzymaj ręce przy sobie, żeby mu przywalić w odpowiednim momencie. Ja ci powiem kiedy. Chodź za mną, za mną. O kurde, właśnie, źle idzie. Gdzie jesteś? Wróć do mnie. I teraz go, wywal go z auta. Szybko. Z auta go wywal! Ej, co ty robisz? Nie zabieraj mi auta! A tak, na niego! Ej, co mnie bijesz? Cioto! Zab- jesteś... Jesteś poszukiwany. Ej, co wy robicie? Szybko, prowadź! Prowadź, prowadź! Znaczy, albo nie, ja prowadzę. O nie!
<laughs> No właśnie. Dlatego się zaciąłem.
No dobra. To koniec pierwszej misji. Jakoś go złapaliśmy. Jest już w więzieniu. No dobra.
Żegnajcie i oglądajcie nasz, y, nasz film i komentujcie go.
Właśnie. No to nara!
To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy iść.